Ale, ale moi mili, mamy białe oczy, białe oczodoły, przyjaciele, i dzisiaj zamieniamy się w Herobrine'a. Przynajmniej mamy moce jak Herobrine.
Nie, nie.
Cześć, Bzyku.
O matko, siema, siema, zobacz na nasze oczy.
Tak.
Ty to widzisz, pa, co nam się stało?
Właśnie widzę, nie, nie wiem.
To jest klątwa Herobrine'a, my to musimy jakoś zdjąć.
Tak. Ale mamy przepotężne moce i dzisiaj prze... musimy przejść Minecrafta na tych mocach. I wtedy najprościej w świecie, prawda, no, no co, no przejdziemy Minecrafta, to staniemy się zwykli, normalni, tak jak dawniej.
Aha. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Oj.
Właśnie, zostawcie widzowie łapeczki do gry, subskrybujcie kanał, a my na samym początku przetestujemy nasze, nasze wszystkie moce, kupujcie koszulki oraz bluzy z linku w opisie w sklepie, bo są przekozackie. Dobrze, e, idziemy na dół, co?
O nie.
Tutaj?
Idziemy, tak, idziemy, czekaj, wiesz co, może najpierw przetestujmy tutaj Herobrine Sworda, rzućmy na przykład na tego szkieleta, widzisz tam tego szkieleta?
Jest noc.
A uderzmy go na przykład, tak, bum.
O kurde!
Wow, czekaj, co ty zrobiłeś?
To T N T w trakcie.
Co tu się stało? Czekaj.
O, patrz, już jest ten, żelazo tam masz, widzisz?
No. Pokaż, o jak miło, czekaj, ale to wiesz co, ja się, a da się go bić?
O Jezu, ale on bije!
Bije dużo, a no, czekaj, ja tu muszę sprawdzić, pokaż.
No na dwa hity jest wszystko.
O, a ty dostajesz, ty, no faktycznie, nie, no Herobrine, mm, dobry, dobry miecz, ale wiesz co, ale ten prawa umiejętność.
Wszystko na dwa hity. Myk. Dobra, trzeba zrobić se kilof. Chociaż, po co nam kilof? W ogóle potrzebne jest nam cokolwiek.
Co to jest? Matko. Wiesz co, ej, czekaj, a to niszczy?
Jedzenie tylko.
To niszczy kamień?
Siano.
Patrz, to niszczy kamień?
Pa. O kurde.
Co? Ej, co, co tu zrobisz? O matko, nie, nie gadaj! Co to jest? Ja cię kręcę.
Jak mnie to odrzuca, pa!
Mnie też, mnie też.
Pa, lecę!
Czekaj, o co?
Lecę!
Ej, <laughs> ja też, o nie, pomocy, czekaj, ja spadłem na sam dół!
Le
O nie, chwila, muszę się wydostać, patrz, jesteśmy Herobrine'em. O, latamy!
<laughs> Ej, nie mogę! Nie ma...
O co chodzi?
Ale jest na samym dole, co jest grane?
Pyk.
Co jest grane?
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, to jest, to jest za O P, to naprawdę za O P, zobacz.
O nie, nie mogę... Nie mogę wyjść.
Co się stało?
Nie mogę wyjść.
O nie. Czemu? Weź tym!
Ale, ale ja mam levitate.
Piórko, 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 piórko.
Leole, to jest kozackie.
No.
Co jest grane? Co są za moce? Oła, zginąłem prawie.
No, super, super, uważaj, uważaj, uważaj. Dobra, teraz kolejna, tutaj.
Dobra, co robi Wither Spell?
To robi coś takiego, że masz re regenerację dwa.
Patrz, co mi się dzieje? A regeneruje mi się H P.
No, regeneruje się chyba i zobacz, wszystkie moby giną. Widzisz ten efekt? To jest efekt, który pozwala sobie, patrz, jak sobie klikniesz prawym, to, to one giną, no.
Co jest? Ło Boże.
To jest taki efekt.
Ojej, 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 oj.
To jest efekt gnięcia. Bo jak wiesz, Herobrine może, wiesz, zabijać wszystko, może zabijać wszystko i, i w ogóle...
Pa, bierzemy. Ale to jest...
Ym...
Te moce są to, z, totalnie zbyt O P.
Tak, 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 ale wiesz co mnie ciekawi?
<laughs> A co to robi?
Tutaj mamy. Tutaj, tutaj mamy zniszczenie świata.
O kurde!
To jest zniszczenie świata i co się stało?
Patrz!
Zaraz. O matko, co ty robisz? Czekaj! O co chodzi? Czekaj, patrz!
Co?
Ja nie!
Co się dzieje?
Nie mogę, patrz! To robi się świat Herobrine'a!
Co się dzieje?
To jest świat Herobrine'a, który tutaj się stawia. O nie, my jesteśmy tutaj, patrz! My już jesteśmy po, w połowie Herobrine'a, my tak nie możemy długo być.
Co się tutaj dzieje?
My zaraz się... Ej, co? Kwiatki, patrz, nawet czarne róże wychodzą z tego. Ja nie mogę, dobra.
What? What?
To co? To jest mega. Co to jest za powalona rzecz? Nie, ja tego nie dotykam.
Jakie to jest O P? To jest niesam- Jak to wygląda? Co to jest za O P?
No.
<laughs> A ta luśnia?
To jest, to jest super.
O kurde, co ja zrobiłem?
Co ja zrobiłem?
To jest super broken. Co, co ty zrobiłeś? Ej, pioruna chyba walisz, czekaj, co to jest?
Wow, wow, wow. O nie, nie.
Ej, fuck, no! Ej, jaki piorun! Jakie uderzenie piorunem! Pana to. Widzisz, masz różdżkę, ej, co?
Ej, to... To robi dziurę do samego dołu.
Ty, Herobrine. Robi dziurę do samego działu dołu? Faktycznie, no może.
No.
Aaaa!
Ja pierdzielę.
Ja nie mogę, ej, co to jest? Dobra, to jest faktycznie Herobrine.
Co to są za przedmioty? Dobra, przechodzimy, przechodzimy Minecrafta, <laughs> przechodzimy...
To jest Herobrine.
O Boże.
Nie, to jest, to jest bycie Herobrine'em. Jak, ja zawsze myślałem, że chciałem być Herobrine'em.
Ale to jest O P, jak to wygląda. Też chciałem być.
Teraz.
W końcu...
Teraz moje, moje marzenie się spełniło.
Gdzie lecimy?
E, wiesz co, no gdzie możemy polecieć? Czekaj, czekaj, no musimy chyba znaleźć, no musimy najpierw do Netheru przejść.
Leczenie.
Co ty na to? Czy nie?
Leczenie. Do Netheru? No tak. To to...
Leczenie.
Coś potrzebujemy?
Albo czekaj, nie, w sumie...
<laughs> Trzeba zejść na dół.
A, czekaj, a może tutaj, może zniszczymy...
<laughs> O kurde!
Ej, ja mam pomysł. O nie, przestań mnie bić, czekaj, ty mnie biłeś? Nie, dobra, bo się przestraszyłem, że mnie bijesz tutaj.
O kurde.
O ty Herobrine. Co ty na to? Kto jest lepszy? O ty, co? Nie, nie pozwolę na to. Nie pozwolę na to, chodź tu.
O, to są róże! Ej, kwia kwia kwiatki się zmieniają w czarne róże.
Chodź, chodź tu, gdzie ty jesteś? Chodź tu. Tak, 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 no chodź tu, ty Herobrine jeden najgorszy. O, jak ty mnie wyrzuciłeś! Przestań, ja ciebie nie biję! Ty Herobrine jeden, ja ci dam. Dobra. O ty, o, o, jaka rozwałka terenu!
<laughs>
Aaaa!
O kurde! O kurde, dobra, weźmy wiaderko, musimy stworzyć i, i lecimy z tym.
Pa, lata. Jestem Herobrine. Ta.
Wiaderko trzeba stworzyć.
Ty, ale wiesz co, ale, ale te, te moce są za mocne. To, to już nie jest, to już są moce Herobrine'a, one są za mocne.
Musimy iść do Netheru i co musimy zrobić? Portal, nie? W sensie ten.
No, tak, no wiesz, wystarczy, że tak, to, że musimy oczy kresu wziąć i tyle, i siema, i pokonujemy grę całą. Tylko potrzebujemy oczy kresu. Oczy kresu.
Mam nadzieję, że się będzie dało zabić tym smoka.
No, spokojnie. Luźno.
O, dobra. To co potrzebujemy? Ja jedzenie sobie zrobię.
Ja już tutaj robię.
Teraz już na razie zwykły survival przechodzimy i potem będzie jazda.
A, dobra, teraz y, Herobrine musi się zniżyć do poziomu normalnego gracza, ponieważ my nie jesteśmy w pełni Herobrine'em, my mamy tylko moce Herobrine'a, dlatego musimy niestety tutaj wziąć żelazo.
<laughs> No.
Y, do tego żelaza jest nam potrzebne, y, no tak naprawdę tylko trzy żelaza. No i co? No i wtedy zrobimy wiaderko, przechodzimy, idziemy do Netheru, wszystkie, wszyscy się cieszą, będą szczęśliwi i gitara.
Leczenie, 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 leczenie. Dobra, trzeba pozmieniać świat.
No przestań! Zniszczyłeś mi to, zmieniłeś mi tutaj tego piecyka, nie będę mógł zrobić przez ciebie, ty jesteś najgorszy, no.
<laughs> Co, co ty gadasz?
Ja nie mogę. Co to za Herobrine, dobra. Przestań, przestań mi tutaj robić, ja naprawdę, jak, jak ty mi zmienisz coś, mój piecyk piękny.
<laughs> Ale się nie da przecież zmienić piecyka.
Dobra, bo się, bo się przestraszyłem już. Pa, ale nie, musimy rozsiać, my jesteśmy sługami Herobrine'a.
No.
Musimy w takim razie tutaj pomóc Herobrine'owi, skoro jesteśmy jeszcze Herobrine'em, musimy rozsiać tutaj y, zło Herobrine'a.
Co to jest za blok? Zakorzeniona, zakorzeniona ziemia.
Muhoho.
Co jest grane?
Zakorzeniona.
O kurde. Dobra, ginie.
Dobra, świat już jest cały tutaj zrobiony.
Ginie.
Ja widzę, że żelazo też. I słuchaj, jedno co tak naprawdę nam wystarczy, to musimy znaleźć źródełko lawy. Źródełko lawy.
No to ja ci, ja ci mogę znaleźć źródełko lawy. To jest naprawdę e, bardzo proste.
Sekundka mówisz? Aha, no ja myślę, że też... Oj, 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 to nie będzie, nie będzie problem.
Oj, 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 oj.
Ty gdzieś lecisz, czy co? Czy co robisz?
No jest na... Diamenty!
Aha, na dole, ty, gdzie ty jesteś na dole? Halo?
Na dole.
Czekaj, tepnę się. No ale tutaj pod nami?
Tepnij.
Pod nami tak kompletnie?
Tepnij, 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 tepnij.
Czekaj, już, już, już. O, czekaj, czekaj, bije mnie coś. Nowy, dobra, halo, halo. Dzień dobry, dobra, masz.
Patrz, tu masz diamenty, Wy, wykop.
O! Ale ja, ja mam tylko kamienny kilof. Wywalone, stary! Aaaa!
<laughs> Oła, <laughs> zginąłem.
Diamenty! Co? Zginąłeś? Czekaj, szybko. Dobra, te, dawaj, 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 masz.
Cześć, szukamy lawy.
A, szukamy lawy, no musimy tutaj. Po co? O, diamenty, kolejne diamenty. O, jak mi przykro, nawet wyleciały, wiesz co? Mam je gdzieś, nie chcę ich widzieć. Pojek te diamenty. Co, jaką to robi dziurę?
Gdzie są... Gdzie jest lawa jakaś? Czemu tu lawy nie ma?
Ej, wiesz co, mi się wydaje, że my tą lawę niszczymy, coś mi się wydaje.
Ile tu jest diamentów? Niszczymy lawę?
No.
Jest lawa!
Nie, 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 jest, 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 jest. Dobra, dobra, czekaj, czekaj, super, super, super. Poczekaj. Pójdźmy.
Musimy iść tu do góry, chodź. To jest, to jest źródło.
Lecę, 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 lecę. Ta, trochę wyżej.
Chodź, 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 chodź. To jest przejście, patrz, mamy to.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Ale lawy!
Ojej. Dobra, dobra, czekaj, przestań.
Zróbmy tu miejsce! Trzeba zrobić miejsce tej lawie.
Czekaj, stop, stop. <laughs>
Palę się! Ale jestem nieśmiertelny.
Wszystko w porządku? Dobra, nice.
Ale jestem nieśmiertelny.
Teraz patrz.
Gdzie mam iść teraz?
Ja jestem profesjonalnym graczem Minecrafta, więc tak robię.
<laughs> Kolejne diamenty. Ile to jest diamentów? Robisz no? A, robisz ten.
Ta, portal, dobra, robimy portal w takim razie.
Levitating.
I'm levitating.
A! A! Palę się! <laughs> Zginąłem!
Co zrobiłeś? Beka!
Ej, ale regeneracja nie jest tak mocna, jak się pali lawa.
No jest mega mocna.
Jak się...
Tylko co, zginąłeś jak latałeś, czy jak?
Nie, w lawie zginąłem, nie dało się wy wyregenerować w lawie.
A co? Niemożliwe, nie wierzę ci.
No serio, serio. Diamenty! Wypadły! Raz strzeliłem! Pięć diamentów mam.
Nie, to jest za mocne, mówię ci. Ja tu już kończę ten portalek piękny, nie?
Czekaj, ja tu widziałem jeszcze diamenty. O nie!
Ale tych diamentów jest za dużo.
Zniknęły niestety. Nie tym razem.
I tym razem nie ma.
A! Palę się.
Ej, dobra, jestem, jestem. Dobra, zrobiłem portal, uwaga! Jest piękny portal zrobiony, patrz, tutaj, cyk.
Tak?
Ale wiesz czego nie mamy?
To kurde, jak w ziemi.
Patrz, zapalara, ale wiesz co, zrób zapalarę, pa, lightning rod, myk! Ej, nie działa, czekaj, nie działa zapalara! O, przestań, zginiemy! <laughs> Regeneracja! Szybko, regeneracja, regeneracja!
Ale to czekaj, bo coś jest nie tak.
Szybko. Nie no, no to musi być, patrz, działa, portal jest zrobiony. Chwila, chwila, o nie, no nie gadaj.
No. Jak zapalić?
No musimy, musimy niestety żelazo wziąć chyba. Innej nie ma opcji.
Żwirek. Jest żwir.
No ja też mam żwir. Dobra, ty Herobrine, weź tam spróbuj coś, o nie.
Szukam.
Ej, masz drewno? Masz drewno na crafting? A, w sumie, whatever.
Nie mam, ale szukam. O, jest krzemień, mam.
Uuu, dobra, siema, jestem, elo, elo.
Dobra, ja jestem przy portalu, przy portalu jestem, wyrzucam.
Ta, ja wiem, tylko że ja muszę, wiesz co zrobić? Muszę jedno, jedno drewno zdobyć.
Mam diamenty.
Jej, czekaj, bo idę tepnę do ciebie. O, oj, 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 moja regeneracja, moja regeneracja.
Ale tego pospadało.
Dobra.
I co masz?
Teraz tak. Tak, piecyk, bo wiesz czego nie mamy?
Hop!
Bo...
Hop!
Ła! Nie bij mnie, przestań mnie bić! Ja ci dam tych Herobrine jeden.
A to ja... Ja kliknąłem?
No, no, no.
<laughs> Niechcący.
Kliknąłeś, serio, serio. Nie, ładnie.
Niechcący. Nie żyjesz?
O, nie, nie żyjesz. I tylko wpadłem do lawy. O nie, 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 nie wpadłem do lawy, no bez żartów.
Nie przeżyjesz.
Nie, naprawdę zginę? Nie, zginę, zginę.
Nie, teraz przeżyjesz. Teraz przeżyjesz.
Nie, regeneracja jest dobra.
Lecz, kliknij, kliknij.
Regener... Co?
Zombie nara.
Regeneracja? Nie.
I co, działa ci? Portalix?
Eee, musimy przepalić jedno żelazo i pa, i lecimy. Czekaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Teraz ma, masz te...
Ja mam, ja mam, ja ci dałem krzemień.
A, masz flinta. Co dałeś mi? Ale on wybuchł, on wybuchł.
O nie, o nie.
On wybuchł. No bo ty kliknąłeś. O, mam, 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 dobra, już mam, dobra, mam krzemień, myk, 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 dobra. Przechodzimy do portalu, chodź tutaj. Hop, dawaj.
He?
Dawaj, dawaj, wypij sobie.
Nara, lamusy, nara.
Myślę, nara, dobra. Teraz, o czekaj, teraz musimy być ostrożni, co jak my spotkamy prawdziwego Herobrine'a? Tylko nie wal, ej, nie wal w ten portal przez przypadek. Jak w niego uderzysz, to jest koniec.
Co to jest? O kurde!
O, czekaj!
Nie! Co ty zrobiłeś?
Nie, dobra, czekaj, żartuję, pa.
<laughs>
<laughs> Mogę to podpalić, ale, ale to jest naprawdę ryzykowne, dobra. O matko! Nie rób, nie rób, nie rób, nie rób, paniu!
Patrz, ja latam! Patrz, ja latam!
Pokaż. Nie wiem, nie wiem, o co ci chodzi. Dobra, szukamy słuchaj twierdzy, musimy poszukać twierdzy.
Przeżyłem!
To jest niemożliwe. To...
Lewituję.
Ja, nie, szukamy twierdzy, walimy słuchaj te pigliny, czy cokolwiek to jest.
A to jest łatwo, bo tu może ciągle latać.
No, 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 to, to już jest easy, to my szukamy to w sekundę. Dawaj Herobrine.
Tu są...
Dawaj Herobrine, lecimy.
Powiedz, jak znajdziesz, ja też szukam. Hop, hop.
Jasne, oczywiście, że tak.
Wow, wow, wow. Myk, lecimy. Co, trzeba twierdzę znaleźć?
Tak, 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 twierdzę.
Twierdzunie, twierdzunie. Herobrine. Czemu bycie, bycie Herobrine'em jest? Nara! O kurde, ale moc. Ale moc.
No to jest, to jest giga over, Uber.
Dobra, co widzimy się, jak znajdziemy twierdzę, bo to, nie wiem, to mi się wydaje, że to trochę potrwa.
To, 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 to. Okej, widzowie, znaleźliśmy tą twierdzę przeklętą.
Regeneracja.
No i co?
Lecimy, weź sobie levitating, let's go.
Nie, jaki levitating? Walisz tutaj to, myk! Tutaj, aaa! Nie, no może nie, może jednak nie, bo to się źle, może źle skończyć.
Co? I co jest to ten? Nie, trzeba znaleźć, bo to, bo zniszczymy spawner.
Nie, spawneru się chyba nie da zniszczyć, czy da się? Nie wiem w sumie.
Da się, da się.
Da się zniszczyć spawner? A skąd wiesz?
No nie, nie wiem, czy tym się, no tym się możliwe, że się da.
No to jest takie, to jest takie, no nie wiem w sumie, masz rację, lepiej dmuchać na zimne, jak to mówią.
<laughs> Kurde, tu nie ma przejścia, no.
Halo? Halo? Oj! No, no tylko zrób se przejście, no ja cię kręcę, jak nie ma przejścia, to możesz sobie zrobić przejście nowe, nie? Ja robię co chwilę.
Ja wiem, ja wiem.
Nie ma przejścia, już jest przejście.
Kurczę.
Nie ma przejścia, jest przejście. Nie ma przejścia, jest przejście.
Oła.
Siema.
Dobra, gdzie są te?
Blaziki.
To jest jakiś mały, mam wrażenie.
Ej, no... Czekaj, mi się wydaje, że chyba faktycznie to niszczy te. <laughs> Niszczy spawner.
No, bez żartów. Bo coś, coś mi się wydaje, że tutaj powinien być już ten spawnerek Blaze'a.
No co ty gadasz?
No nie wiem.
Nie ma nic?
Ale wiesz co znalazłem? Znalazłem najlepszą rudę, czyli tą netherite'ową, czy jak to się nazywa? Nie, to jest ta taka, wiesz, ten nowy diament.
No i co? I nie ma? Co jest grane?
No czekaj, czekaj, no na stówę ja nie wierzę w to, że tutaj nie ma niczego, już szukam.
Ale laguje! No nie mogę przejść nawet.
Bo takie dziury już porobiliśmy, że to nam tak utrudniło. Już więcej, więcej problemów to zrobiło niż pomogło nam.
No, no, no ja nie, nie widzę tego w ogóle. Ja nie mogę, ja, jak to znaleźć teraz?
Nie, to jest, to jest, wiesz co, wiesz co mi się wydaje, po prostu bierzemy, słuchaj, yy, widzimy się, jak będą oczy kresu i siema, S.
No, bo to trochę, <laughs> ja nie wiem, musimy nową twierdzę znaleźć.
To jest powalone. Nie ma tutaj, nie, dobra, nie ma tutaj ta, nie, bo musimy nową twierdzę znaleźć, te, yy, zrobić jeszcze pigliny, trade z piglinami, pigliny, to my z tego, o, swoimi sposobami, po prostu przy twierdzy.
<laughs> Ja, no nie będziemy was zanudzać.
A, bo to by było takie nudy, dobra, lecimy od razu do twierdzy i na smoka! Widzowie, jako słudzy Herobrine'a jesteśmy gotowi!
O!
Przeszliśmy tutaj, znaleźliśmy, o ty, dobra, palionowy spokojnie i teraz idziemy na smoka.
Dobra, nie, bo rozwalimy to jeszcze.
Musimy go zniszczyć, dobra, okej, dawaj, levitating, levitating.
Levitating! Jesteśmy Herobrine'em, rozumiesz to?
Tak, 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 dobra, i wiesz co, pioruny, najpierw pioruny, piorunami, roz, rozwalaj to piorunami.
A! Piorunami to można walić, pa to!
A, no, ja to robię właśnie piorunami.
Smok jest nikim przy nas.
A, ten smok, smok nie wie, o co chodzi, dobra, i wal smoka.
Sm <laughs>
Gdzie jest ten smok?
Smok nie wie, o co chodzi.
O nie, o nie, ten smok jest tak przerażony. A, jak to bije!
<laughs>
Dobra, to jest piękne, to jest naj... O, o matko, jak to bije! Wal go, wal go, wal tego smoka!
Ty, a tym piorunami?
O co chodzi? A te pioruny, pioruny jak biją! Pioruny biją go?
Pioruny lepiej, pioruny lepiej.
Nie, nie, właśnie nie działa mi ten piorun. Dobra, nie, walę to. Ja walę to tutaj tym. Aaaa! O matku!
Jasny gwint. Jak on zdycha.
Dobra, smok nie ma sobie szans. O, to jest najszybsze zabicie smoka. O, smok!
Co się dzieje?
Koniec! O, smoku nie ma sobie szans.
Zginął. On jest zbugowany.
Smok myślał, że ma szansę z Herobrine tutaj.
Zbugowany.
Nie, czekaj.
Zbugowany jest.
Nie, nie, no czekaj. O, koniec, koniec. A nie jest zbugowany?
Zbugował się. Za szybko go, za szybko go zabiliśmy, no patrz.
Nie, niemożliwe. Czekaj, czekaj, nie, nie, trzeba go, trzeba go z miecza walnąć, trzeba go z miecza Herobrine'owego. O!
O kurde, zginął.
Jest!
Zgin...
Dobra, tepnij się szybko, pa, udało się, nie no.
Zginął.
Słuchaj, smok myślał, smok myślał, że on ma jakieś szanse z Herobrine'ami, z uszami Herobrine'a.
Zginąłem.
O ty, ja ci dam.
<laughs>
Ej, dobra, co ty na to? Walka, kto jest lepszym Herobrine'em?
Ej, nie mogę nic zniszczyć.
Co ty na to? No bo to się ciężko niszczy. Lepiej piorun chyba wchodzi, no piorun lepiej wchodzi.
<laughs> Ja latam.
Dobra, ej, ucz, uczcił Herobrine'a, co ty robisz?
<laughs> Dawaj na dno. Ty, patrz, dziurę zrobiliśmy do końca, patrz.
No, no. O! Nie, uczcił Herobrine'a, chodź tutaj, czekaj, a my musimy, musimy sprawdzić, kto jest lepszym Herobrine'em.
Levitating. Levitating, ty, ja spadłem prawie na sam dół.
Musimy, nie, słuchaj, musimy dowiedzieć się, kto jest lepszym Herobrine'em, co to na to? Pojedynek dwóch Herobrine'ów. Uwaga. <laughs>
Kurde. <laughs> <laughs> Dobra, jesteś lepszy.
Dobra, łap ten Herobrine.
Jesteś lepszym Herobrine'em. Nie mam itemów.
Tak, mówię, że jesteś lepszym Herobrine'em. Nie, no słuchaj, ty też jesteś dobrym. Ale ten smok dostał tak na dziurę. Co, co, ja chcę zostać Herobrine'em na zawsze. Jak takie moce ma Herobrine, to...
No, widzowie. <laughs> Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał.
To jest koniec.
Widzimy się oczywiście w następnych filmach i koniec Minecrafta.
Trzymajcie się, pa pa!
Do jutra!